Siemanko, ja jestem Horus i zapraszam was na kolejny odcinek Minecrafta Ultra Hardcore. Od ostatniego tygodnia, jak widzicie, ubyło mi trochę serduszek, nawet dosyć sporo. Ale to dlatego, że zapolowałem sobie w końcu na Endermanów. Zdobyłem sześć brakujących pereł kresu, więc mamy już ich wystarczająco, żeby zrobić sześć brakujących oczu kresu. Proszę bardzo. I dzięki temu będziemy mogli wreszcie otworzyć portal do, do Endu i mm, kontynuować naszą przygodę. Natomiast nadal nie mam tych całych mikstur, ponieważ nie mam, e, ponieważ nie mam arbuzów, dlatego dzisiaj wyruszymy, tak jak już wam mówiłem, na poszukiwanie e, dżungli i na poszukiwanie arbuzów. Niestety straciłem te, tego życia trochę, ale zaraz sobie to nadrobimy. No i mam nadzieję, że już dzisiaj będziemy mogli zrobić mikstury, więc nie będzie nam potrzebne, nie będą nam potrzebne złote jabłka. Tylko zróbmy sobie łódź, bo muszę wyruszyć łodzią. Może od razu dwie. Okej, zjedzmy sobie to jedno jabłko, żeby nie mieć tak niskiego poziomu życia. Drugie sobie zostawimy na czarną godzinę. Patrzę, czy wszystko, co potrzebuję, mam raczej tak, więc wyruszmy może na północ, na północny kraniec wyspy, a następnie stamtąd popłyniemy sobie dalej. No i tak myślę, że jeżeli nam się uda dzisiaj znaleźć te arbuzy, to w następnym odcinku już wyruszymy do Kresu i spróbujemy zabić smoka i to najprawdopodobniej zakończy naszą serię. Czy się nam to uda, czy mi się to uda, czy nie, to już yy, się okaże. Natomiast bez względu na to raczej seria się zakończy, bo jeżeli zginę, no to seria się skończy. Jeżeli pokonam smoka, to raczej też. No chyba że jeszcze w sumie nie wiem, co później mógłbym zrobić po pokonaniu smoka. Od początku moim założeniem było właśnie to, żeby pokonać smoka, a później już nie myślałem dalej. No zobaczy się, czy będziecie chcieli, żebym kontynuował serię, chociaż naprawdę nie widzę Mm, nie widzę pomysłu, jakby miał to dalej kontynuować i czym by się to miało różnić od serii zwykłej survivalowej. Dobra, dotarliśmy do morza, teraz będziemy odkrywać nowy teren, płyniemy w nieznane wody, na nieznane, szukając nieznanych lądów. No i wątpię, że tak po prostu sobie popłynę na wprost i nagle na drugim brzegu pojawi się dżungla. To byłoby zbyt piękne. Już taką miałem nadzieję ostatnim razem, kiedy wyruszyłem. No jakoś mi się to <laughs> nie sprawdziło, ale zobaczymy. Na pewno płynę na północ, bo nie chcę, żebym płynął znowu w tym samym kierunku co poprzednio. Świat się tutaj nam generuje, na razie nic ciekawego. Myślę, że jeszcze chwilę popłynę z wami, a później zrobię cięcie i będę tak długo pływał, aż uda mi się. O, wioska tutaj jest. No proszę bardzo, no to najpierw zobaczmy wioskę, może poszczęści się nam i od razu... Chociaż czy w wiosce mogą być arbuzy, tego nie jestem pewien. Ale zobaczmy, może tutaj coś mamy, a może... A może wieśniak może sprzedawać arbuzy, nie jestem pewien. Ale nie, nie, nie zaszkodzi sprawdzić. Boże, gdybym wcześniej odkrył tą wioskę, to oszczędziłoby mi to wiele kłopotów, chociażby te, te książki. Przynęta trzy, nie dzięki. Och, ten, chociaż nie wiem po co to sprawdzam, <laughs> jak i tak nie mam e, żadnych szmaragdów. Wioska jak wioska, widzę typowa. Patrzcie, sami bibliotekarze tutaj są, to jest jakaś... Patrzcie, to jest piąty bibliotekarz, którego tutaj spotykam. A jest tutaj kuźnia. Tutaj jest. Zobaczymy, co jest w skrzyni. W sumie nie wiem, po co to ze sobą zabieram. Czasem w skrzyni może być chyba też złoto i złote jabłko. Mamy marchewki. Czy ja będę potrzebował marchewek? Marchewki są potrzebne do chyba do mikstury niewidzialności, która mi się nie przyda. Więc... O, tutaj jest jakiś uwięziony. Patrzcie, każdy jeden z nich to jest bibliotekarz. Masz, możesz sobie stąd wyjść. Jest to jakiś inny w ogóle wieśniak oprócz bibliotekarzy? Ten jeden. Farmer. O właśnie, farmer może mieć arbuzy. Ale on chyba, oni chyba tylko skupują je, więc...
Więc wątpię, ale sprawdźmy, w sumie tutaj jest zboże, więc... Ale nie, ile on tego zboża kupuje? dziewiętnaście. Dobra, nie będziemy marnować czasu, on i tak mi nie sprzeda arbuzów, bo to jest chyba mm, niewykonalne. Niestety. Szkoda, że to jest wioska, a nie na przykład biom dżunglowy, no ale trudno. Zobaczmy, popłyńmy sobie dalej na... O, to jest wschód, płyniemy na północ. Taki jest mój kierunek, będziemy cały czas płynąć na północ, chociaż tutaj już widzę, że jest kolejna wyspa, albo może i to kontynent. Więc będę sobie płynął wzdłuż brzegu. Tam jest jakaś zatoka, no tak jak myślałem, nic donikąd nie prowadzi, więc będziemy sobie płynąć teraz na północny wschód w miarę możliwości cały czas wzdłuż tej granicy, wzdłuż tego lądu i zobaczymy, czy spotkamy tutaj jakiś inny biom. Plusem jest to, że tutaj widzę są te ciepłe biomy teraz, bo jest sawanna i jest pustynia, więc być może uda nam się również spotkać dżunglę. A czy tutaj tędy gdzieś dopłynę? Raczej nie. No więc muszę zawracać i... No cóż, będę sobie płynął tutaj wzdłuż tego brzegu i mam nadzieję, że natrafię na to, na czym mi zależy. No wreszcie. Rety, pływałem tutaj dobre pół godziny po tych wodach i w końcu udało mi się natrafić na jakąś dżunglę. Miejmy tylko nadzieję, że będzie to warte i znajdziemy tutaj jakiekolwiek arbuzy. No i oczywiście nie byłbym z sobą, gdybym czegoś nie zapomniał. Okazało się, że tym razem zapomniałem... Yy, co się stało? Moja łódka jest tam, ja wylądowałem sto metrów dalej. E, okazało się, że tym razem zapomniałem wziąć ze sobą łóżka. Na szczęście zwiedzając taki kawał świata znalazłem owce, więc nie było problemów zro- ze zrobieniem nowego. Teraz tylko musimy znaleźć jeszcze arbuzy. No jestem dosyć daleko, bo widzicie, to jest dwa, minus dwa tysiące siedemset i minus tysiąc pięćset, więc dosyć daleko, chociaż więcej pływałem w kółko, musiałem opłynąć jakiś wielki kontynent, aż tutaj dopiero dotarłem. No i co, zobaczmy sobie, gdzie tutaj będą jakieś arbuzy, czy w ogóle będą. Mam nadzieję, że długo nie będziemy ich musieli szukać, bo przede mną jeszcze długa droga do domu. Przy okazji załatwmy sobie parę kurczaków, będą pióra.
Powiem wam szczerze, nigdy nie znalazłem arbuzów w dżungli, a to dlatego, że na moim świecie wszystkie dżungle, które się wygenerowały na Minecrafcie z Horusem, wszystkie dżungle, które się tam wygenerowały, były wygenerowane na świecie jeszcze na wersji, na której arbuzy, arbuzów tam nie było, więc nie wiem nawet, jak one często występują w dżungli. No ale mam nadzieję, że się przekonamy zaraz. Póki co żadnych nie widzę. Chyba w sumie wystarczyłby mi tylko jeden. O właśnie. Proszę bardzo, mamy arbuzy. Tutaj wzięliśmy trzy. dwanaście. Jak się robi z tego nasiona? Okej. W ten sposób. Hmm. Może jeszcze kawałek tutaj się przejdę. Jeżeli znajdę ich wystarczającą ilość, to nawet chyba nie będę musiał czekać, aż dojrzeją i zaowocują. Tylko się szybko prześpimy, bo w tej dżungli nigdy nie wiadomo, kiedy coś nas zaatakuje. A to jest ostatnia rzecz, jakiej teraz potrzebuję. No patrzcie, tyle czasu, tyle płynięcia tak daleko, żeby znaleźć tylko tych kilka arbuzów. Czy nie byłoby łatwiej, gdybym miał dżunglę od razu pod nosem i mógłbym sobie je szybko zgarnąć i już byśmy pewnie walczyli ze smokiem, a tak to to widzicie, muszę sobie łazić tutaj i szukać arbuzów. Tutaj coś jest? Nie. Mm-hmm. To jest taki dosyć podmokły teren, bo widzicie, że dużo tutaj wody. W sumie chyba lepsze to niż gdyby były wysokie góry porośnięte dżunglą, bo wtedy dopiero miałbym problem, żeby się tutaj poruszać. Znowu chyba dzisiaj za cicho mówię, później mam problemy z, e, z, ze zwiększeniem głośności w programie, tak żeby to jako tako e, dało się słuchać. A tam jest moja łódź. Przybliżmy to sobie. Mam jeszcze drugą łódź, mam, dobra. Popłyńmy tutaj kawałek. Po, po prostu chodzi mi o to, że nie chcę e, sadzić, nie chcę przerabiać tych arbuzów na nasiona i sadzić ich i później czekać, aż one znowu zaowocują. Tylko po prostu chcę już ich zebrać taką ilość, żebym ich nie musiał sadzić.
Hmm. Kolejny stromy brzeg, będzie się tutaj ciężko drapać. Powiedzmy, że jeszcze jakąś minutę tutaj pochodzę i będziemy wracać do domu. O właśnie, dobra. To mi powinno chyba wystarczyć. Zaraz zobaczymy, ile tych arbuzów mi się tutaj udało. dwadzieścia dwa. Chyba do mikstury jest potrzebna tylko jedna. O patrzcie, a ten tutaj był <laughs> ukryty w krzakach. Tak, powinno mi to zdecydowanie wystarczyć, więc dżunglę sobie zwiedziliśmy. A teraz przede mną niestety długa droga powrotna. Mam nadzieję tylko, że tym razem wystarczy, że sobie ją mm, drogę zetnę na, na przełaj i nie będę musiał opływać tego kontynentu dookoła, tylko sobie ją, tylko sobie go przemaszeruję przez niego. I mam nadzieję, że nie stracę w ten sposób życia. Gdzie jest moja łódź? Tutaj. No cóż, wyruszamy z powrotem do domu, bo już się za nim stęskniłem. No i udało mi się wrócić do domu. Tym razem było to dużo szybsze, chociaż już i tak nagrywam ten odcinek e, godzinę. Zdecydowanie dłużej niż inne, ale to dlatego, że musiałem daleko płynąć poza kamerą. No i co? Dobra. E, jeden arbuz sobie tutaj zostawmy, może dwa. I teraz jak się robiło e, złote, złote arbuzy? E, będę do tego potrzebował złota na pewno. Dobra, mam dwadzieścia jeden sztabek, powinno wystarczyć. Hmm. Chyba w ten sposób z samorodków, tak? Dlatego, e, dlatego są tańsze od złotych jabłek, tak? Lśniący arbuz. I teraz muszę to wrzucić do mikstury. Ale w miksturze nie mam buteleczek z wodą. Jak zwykle nieprzygotowany. Ani miejsca w ekwipunku. Na początek e, trzy i zobaczmy, czy w ogóle coś mi z tego wyjdzie, bo ja nie pamiętam, jak się waży mikstury. Nigdy zresztą nie pamiętałem. I może mogą mi wyjść tutaj różne dziwne rzeczy. Dobra, nederowa brodawka.
Mam jakiś proch? Powinienem mieć nawet sporo, bo zabiłem ostatnio sporo creeperów na pustyni, jak polowałem na jeden, jak polowałem na endermenów. O, dwadzieścia trzy, spoko. To mogę zrobić te wybuchowe mikstury. I co, teraz dodajmy tego lśniącego arbuzu. Mamy klarowną miksturę, brak efektów. Alchemia z Horusem. Sam improwizuję, bo nie wiem, jak to ma być. I teraz jest jeszcze opcja, że żebym redstone dodał albo glowstone. I teraz jeden przedłuża, a drugi wzmacnia. I nie wiem, który jest który. Dobra, natychmiastowa mikstura leczenia. Hmm. Zaraz. Czy miksturę zdrowia można w ogóle przedłużyć? Nie, bo jest ona natychmiastowa, więc można ją tylko, tylko wzmocnić. Ale jak? Jasnopył czy czerwony proszek? Nie chce mi się sprawdzać, ale zrobię to, bo, bo nie chcę zmarnować sobie mikstury. E, tak, z glowstone'em. Wtedy się zrobi mikstura leczenia dwa. E, za dużo mam znowu śmieci w ekwipunku, jak zwykle zresztą. Niepotrzebnie zbierałem tą zbroję, te siodło, co my tutaj jeszcze mamy? Tego nie będę potrzebował, tego na razie też nie. Dobra. Miks- natychmiastowa mikstura leczenia dwa. No proszę bardzo. I zobaczmy, ile ona przywraca zdrowia. Wow, sporo, no dobra. To by było. I teraz jeszcze zróbmy sobie jedną miksturę, którą chciałem przetestować. Hmm, a mianowicie miksturę siły. Mikstura siły się może przydać do walki ze smokiem, nigdy nic nie wiadomo. I ją się robiło. Będziemy potrzebowali płomiennej różdżki do tego jeszcze. Chyba. I jeszcze raz nederowa brodawka, do tego płomienny proszek i... I tak, żeby wzmocnić... Mogę zrobić dwie wersje, albo wzmocnioną, czyli miksturę siły dwa, albo przedłużoną i wtedy będzie trwała dłużej, ale myślę, że zrobię sobie ją wzmocnioną. Albo lepiej, zrobię trzy, trzy takie i trzy takie, w ten sposób będzie jakaś, jakieś tam urozmaicenie. Muszę sobie zrobić nowe skrzynie.
Ok, mikstura siły, trzy minuty, siła dwa. Glowstone'em ją sobie wzmocnimy, to wtedy będzie trwała krócej, ale będzie miała lepsze efekty. Dokładnie, siła dwa. Zróbmy sobie jeszcze siłę zwykłą, ale przedłużoną. Nigdy nie wiadomo, kiedy się przyda. No i zrobię sobie te mikstury leczenia. Kilka sobie ich zrobię i zrobię je takie, żeby były miotane. W ten sposób szybciej się je powinno yy, aplikować. No i jeszcze jest sprawa tych taka, że mógłbym zrobić miksturę regeneracji, ale tak jak wam już mówiłem kilka odcinków temu, to by było za bardzo przekokszony byłbym, bo wtedy od razu bym zyskał yy, wszystkie wszystkie mikstury, wszystkie serduszka bym odzyskał w bardzo krótkim czasie, a to, to raczej nie jest najlepszy pomysł. Zróbmy to po staremu, bez regeneracji. Więc będę potrzebował sporo tych mikstur zdrowia. Przy okazji tą miksturę siły też mógłbym przerobić na wybuchową, tak samo jak te trzy. No ale widzicie, z, taką, z takim zapasem złota i z takim zapasem arbuzów to mogę e, zrobić całą masę mikstur, więc będzie zapas, będę miał co robić przed pomiędzy odcinkami. Mam nadzieję, że w ten sposób nie będzie najgorzej. Jedynym ograniczeniem będzie tylko mój, moje miejsce w ekwipunku. Szkoda, że one się nie stakują. No dobrze, zróbmy sobie. Będę sobie tutaj robił dalej te mikstury zdrowia. A z wami się już dzisiaj pożegnam, bo naprawdę sporo czasu spędziłem przy tym odcinku. Przy okazji prześpijmy się, póki jest jeszcze noc. I co? Zapraszam was na następny odcinek już za tydzień. Prawdopodobnie będzie to już ostatni odcinek, w którym będziemy walczyć ze smokiem, więc e, wielkie, wielka kulminacja Aha, muszę zrobić te błyszczące arbuzy. Wielka kulminacja serii. Mam nadzieję, że nadal się wam ona podoba i zapraszam. Boże, co ja robię. I zapraszam już za, na za tydzień. Cześć i do usłyszenia. Na razie.